Pomidorówka. Któż z nas jej nie lubi? Jest na nią wiele sposobów. Jednym z ciekawszych jest zupa krem. I właśnie ją dzisiaj urozmaicę kremowym serkiem mascarpone, a także wyrazistym w smaku pesto. A zaczynam od cebuli. Kroję ją dosyć grubo i przesmażam w garnku na mocno rozgrzanej oliwie z oliwek. Po dwóch, trzech minutach smażenia dodaję kilka całych ząbków czosnku, obranych rzecz jasna. A po następnych dwóch, trzech minutach smażenia dodaję pomidory pelati. Ja dodałem trzy puszki. Gdybym był na południu Europy, dodałbym świeżych pomidorów, ale nasze się do tego nie nadają. Dolewam też wody, nie za wiele, mniej więcej pół litra. W mojej zupce nie zabraknie papryczki chili. Jeżeli robicie ją dla dzieci, pomińcie ten element. Ja nie pominę, jestem od niej wręcz uzależniony. Zupę jeszcze doprawiam świeżo zmielonym pieprzem, solą i odrobiną cukru. I gotuję na małym ogniu co najmniej dwadzieścia, a nawet dwadzieścia pięć minut. Po tym czasie wrzucam porządną garść listków bazylii i dodaję opakowanie serka mascarpone. I wtedy do akcji może wkroczyć blender. Miksuję całą zupę na gładki krem. I żeby moja zupa była smaczniejsza i bardziej aksamitna, podczas miksowania cienkim strugiem wlewam oliwę z oliwek, dobrą oliwę z oliwek, mniej więcej pół szklanki. I taką już gotową kremową zupę przekładam na talerz. Na środku układam kleks mascarpone, a po bokach dookoła tego kleksa nakładam kilka łyżeczek pesto. Mascarpone sprawia, że zupa jest kremowa i delikatna, a pesto urozmaica i niemal wymiaruje jej smak. Jest to zdecydowanie jedna z moich ulubionych zup. A wasza? Opowiedzcie o tym. Ale najpierw koniecznie zróbcie ją w domu, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna tv kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.